Cause you know we gon' fly. Cause we be on the top floor. Cause we be on the top floor. Don't be afraid of falling.
Siemanko, z tej strony Darek Woś z Cali Athletics. W zeszłym tygodniu na moim polskim Instagramie zrobiłem ankietę. Zapytałem Was, czy chcielibyście zobaczyć mój trening statyczny. W zeszłym tygodniu widzieliście e, freestyle, po którym niestety zdarłem łapę, już, już jest trochę lepiej. Oczywiście byliście zainteresowani, żeby zobaczyć taki trening, dlatego dzisiaj uderzamy ponownie do Go Jumpu. Pokażę Wam, jak pracuję nad swoją statyką. Celem jest oczywiście planche w poprawnej formie, a także będę bawił się tam z różnymi odmianami i ćwiczeniami wzmacniającymi. Także co, dzisiaj dużo klipów treningowych. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba, a ja w międzyczasie zapraszam Was również na mojego polskiego Instagrama e, po odrobinę dawki motywacji, a także merytoryki, bo planuję tam publikować nieco więcej. Także co, sprawdzajcie caliathletics kropka p l i widzimy się już w środku. It's amazing, bro. How did you do that?
No właśnie, jak to robię? E, czy mówimy po angielsku?
Nie, tak sobie.
Kurwa, dobra.
Mówię jak chcesz.
Okej.
Ja robię trening.
Słuchajcie, ogólnie jak chcecie mieć coś takiego, no to jak zobaczycie dzisiejszy trening Darka, to właśnie to was jakby doprowadzi do takiej formy, nie? Tam jest tyle ćwiczeń na bicach i tyle płaczu przez to, to naprawdę nie ma szans, żebyście tego nie osiągnęli.
Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling.
Dobra, słuchajcie, mamy dzisiaj challenge dla Maćka. Pompka dziewięćdziesiąt stopni na pojedynczym wysokim drążku. Kosmos. Jeśli chodzi o połączenie balansu, siły, naprawdę trudny skill i w sumie bardzo rzadki, nie?
Szczerze mówiąc, nie widziałem tego. Wpadłem wczoraj na taki pomysł, bo testowałem sobie na paraletkach to. Zrobiłem. Z tym nie było jakiegoś większego problemu, jeśli chodzi o kwestię siłową, ale balans już jest ciężki. Wszyscy wiemy, że na drążku jest dziesięć razy ciężej z tym balansem. Mam nadzieję, że Darka też uda się namówić i spróbuje, bo te dziewięćdziesiątki na single barze tutaj, jeśli chodzi o paraletki, robił. Także na drążku wejdzie, wejdzie.
No, będzie, będzie różnica, zobaczymy.
Ale na pewno ciekawy challenge i mam nadzieję, że się uda. Zobaczymy. A potem może jakiś Maltus.
Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling. Cause you know we gon' fly.
No nie.
Cause we be on the top.
Góra. Bo...
'Cause we be on a tough love. Osiris, Bass.
Dobra, więc skończyliśmy sobie ćwiczenia push, teraz przechodzimy do pulla. Zaczynam sobie wprawki pod Hefesto, zrobię kilka prób z gumą. Może zaryzykuję i zrobię bez gumy, bo dzisiaj dobry dzień. Po raz pierwszy taki fajny one arm handstand. Myślę, że Maciek będzie zadowolony. Sprawdzajcie jego poradnik do handstanda, na pewno wam się przyda. Zaczynamy.
It's a murder. Disrespect us, I'ma spark it, I'ma burn 'em. And I be searching, I be lurking, I'ma hurt 'em. And all these bridges that I'm building, I'ma burn 'em. Burn 'em. Burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em. Burn 'em.
Smoke it up.
Burn 'em. Whop a nigga's bucket, I'ma serve 'em. Spinning on a block with a mop, I disturb 'em. I never killed a nigga, but I'm ready to spit a hollow right on a person. And the curse, I'm about to merge on a nigga's turf. I'ma let a nigga burn, burn, let him burn. And these pussies better learn when I pull up, I'ma burge. Make a nigga see stars spinning, leave him on a curb. Burn 'em, burn 'em, All this money I be making, I'ma burn 'em. Burn 'em.
Ok, jesteśmy już po treningu, mieliście okazję zobaczyć, jak wygląda statyka w moim wykonaniu. Takie treningi zazwyczaj trwają około trzech godzin, mniej więcej tyle.
Trzy godziny jakoś tak, też w zależności co nam przyjdzie do głowy, bo głównie te pierwsze godziny to jest takie, są takie próby, a później wzmacnianie, także mniej więcej tak to wygląda.
Dokładnie, zawsze zaczynamy od takich najtrudniejszych elementów, od tych, które, e, których nie czujemy jeszcze, ale chcemy je osiągnąć. Następnie przechodzimy sobie do tych nieco bardziej opanowanych, a na końcu e, zazwyczaj jest wzmacnianie siłowe.
Tak, i ogólnie polecamy tą metodę, jeśli chcecie wyczuć spięcie w danej figurze i ogólnie przygotować się do elementów. E, taka metoda naprawdę się sprawdza i wtedy jesteście pewniakiem, więc najtrudniejsze elementy na początek, a później samo wzmacnianie i praca ogólnie nad e, wszystkimi partiami mięśniowymi.
Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Dawajcie znać w komentarzach, czy takie filmy Wam się podobają. Ostatnio feedback pod filmem z freestylem był bardzo pozytywny, także bardzo mnie to cieszy.
Tak jest.
No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.
Trzymajcie się, siemanko.